Siemanko, siemanko, tutaj jestem ja z y, Kamixem. W dzisiejszym odcinku gramy lavarise na serwerze clear M C kropka P L. Co tam u ciebie, Kamix?
Dobrze, a dasz mi się przywitać na mój odcinek? Na moim ciężko w tym odcinku
No też się przywitaj. Kamil, Kamix też z nami dzisiaj nagrywa właśnie.
z mister X D sto, jak widzicie, jest tutaj. Gramy na Klar M C e, na trybie lavarise.
Tak jest.
Jest dobrze. I zaraz się zaczyna.
Tak, jest super.
A dokładnie to za ile? Dołącz do kolejki.
No, właśnie trzeba kliknąć. A jeśli chcielibyście, widzowie, zagrać w, w, na tym serwerze, podam już serwer wam na yy, no, poniżej filmiku.
W opisie. Tak, w opisie.
W opisie, tak jest. Więc już wam też tłumaczę, o co wchodzi w lavarise.
Jak jest, a to,
Lawa pomału idzie do gó- góry, ale trzeba też ją, przed nią uciekać. Więc się buduje pomału do góry i właściwie tyle, co można powiedzieć. Jeszcze się dostaje itemki na start, czyli mieczyk, kilof, sikierkę i łopatę. Dostaje się też co tam minutę lucky bloki
a, to Smurfa.
i można też trafiać i dobre, i złe rzeczy.
Smurfa.
Czyli złe na przykład tam, że creeper wam się spawni i może was wybuchnąć. A dobre, że dostaniecie jakiś lucky mieczyk, co ma ogień i ostrość.
Jak widzicie, e, mikser już wam wytłumaczę, na niego będę mówić mikser, bez mikrofalówką. T N T cholera jasna.
Kurde! Właśnie mi się wyspałniło kilka creeperów.
O, jest wydajność. Dobra, kopiemy dirta szybko.
Kurde! Ja cię sunę.
Powiedz mi, dlaczego ty w kilka sekund kilka razy powiedziałeś kurde?
Bo dwa creepery. Właśnie zauważyłem.
Jak widzi-, jak widzicie, on mi nie dał się przywitać z wami. Ale nic się nie stało, chyba.
Chyba.
Jak coś, jak, jak coś, to go po prostu uduszę.
Ej, co?
Znaczy co, co, co? Ja jestem realny.
Um,
Nie zabijam małych dzieci, ja porywam małe dzieci, znaczy co, co, co?
ja... A, do, dobra, w, z, do rzeczy. Yy, Kamik, zbierasz yy, bloki? Dirt na przykład?
Tak, dostałem Lucky Blocka w tym momencie.
O, ty! Trafiłem najgorszą rzecz na świecie.
I?
Z tą diamentową łopatę, ale i tak ją potem wyrzucę, bo po co mi ona? Jeśli chcesz dużo...
Nie!
Ej, chcesz stack bloków?
Dirta!
Chcesz stack bloków?
Nie! Nie, kop dirta, bo zginiesz. No, wywalaj mi.
O.
Przepraszam za dźwięk, za dźwięk do trudności.
Nie udawaj klauna. Ty gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie muszę.
Podaj kordy.
Ja jestem e, trzynaście na minus dziewiętnaście.
trzynaście na minus dziewiętnaście. Czekaj, trzynaście idę. trzynaście?
A minus dziewiętnaście widzę cię. Za tobą, obok ciebie.
E, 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 siema.
Tutaj.
Masz, e, masz kilka bloków. Kilka, tylko kilka. Masz.
A ja mam, ale ty zginiesz, kop.
O kurde.
Coś ci... Ale wiesz o tym, że ty właśnie giniesz.
Ła!
Dobra, nie ma to tam. Kop lepiej.
Ej, ale budujemy razem do góry jakby co.
No.
Żeby lepiej.
Staniemy po prostu... Staniemy na jednym bloku i będziemy tak skakać w dwójkę i stawiać bloki.
No. Wow. Otwieram sobie Lucky Blocka. Może wreszcie coś dobrego będzie. O!
Aha,
Żelazo!
gadasz! Rób kilof, tam je... były diamenty. Są diamenty na górze!
To bierz!
Ale daj, zrób kilof żelazny.
Nie mam!
Dostajesz żelazo.
Typek mi jakiś bierze żelazo.
Gdzie?
To ty? Nie, to nie ty. Dobra, mam sześć blok bloków żelaza. No co typek robi?
Ja jestem.
Ja cię sunę!
Pomagam!
E, może lepiej nie... Gdzie ty jesteś? A to tu, a to ty tutaj. Dobra, ho, ho, ho.
Zabiłem ci.
Może ym, mamy dużo blok... O, tu jest blok diamentów, no. A dobra, już ktoś go zniszczył. Czekaj, ja zaraz pos postawiam Lucky Blocka.
Ale dawaj!
<gasps> Pa!
Żelazo szybko, dawaj szybko żelazo!
Ale chodź do góry trochę tutaj, żeby nikt nam nie zabrał.
No dobra. Który poziom? trzydziesty siódmy, a my jesteśmy... Jezu, pa ile jeszcze my czasu mamy?
Eee... Ty, to trochę jesteśmy wysoko, ale dobra. Wolę już i...
Nie, nie tak wysoko!
Chodź tu.
Ale wiesz o tym, że my pod diaksy jeszcze musimy iść? Po jeden blok diaksowy.
Co?
Dobra, widzę. Widzę tam. Patrz. Tam, widzisz go?
Co?
Tam. Tam.
A no, ale nie zdążymy tam.
Widzisz?
Oni tam dopiero...
Dawaj szybko. Te...
Nie zdążymy tam, naprawdę mówię ci.
Dawaj te...
E, czekaj, dam ci dwadzieścia siedem żelaza. Z zrób sobie tarczę, bo tarcza jest tutaj bardzo potrzebna. Zrobię crafting nam.
Co tam, co pisało?
Yy, zrobię sobie całą... O no niech kurde! Zrobiłem sobie niechcący klatę, a kiedy zapomniałem, że mam klatę już.
To, i, i to dla mnie klata.
No.
O, mam.
Dobra, i tarcza jeszcze.
No i zrób sobie siekierę.
Co sikierę. To znaczy wiem, ale właśnie, ale właśnie nie atakuję za bardzo.
Siekierę, siekiera najwięcej pije.
Siekierą. Dobra. Perfekcyjnie jest z nami. Tylko musimy patrzeć pod y, sobą, bo... Albo na górze, bo może ktoś na, do nas... Nad nami zrzuci T N T.
Uważaj.
Czekaj. Wełna!
To patrz.
A po co mi wełna, jeśli i tak mam dużo bloków?
To patrz w górę. Patrz, co tam na dole się dzieje. Nie gadaj, że ginie typ z diamentowymi shortami.
Nie, on nie zginie. Buduje się?
Cholera. Ej, no czekaj, czekaj, na jednym bloku będziemy, na jednym bloku.
Chodź.
Ej, bo ja mam trzy laki bloki.
Jak na jeden. No to postaw.
Ej, ale jak y, właśnie jak
Tylko uważaj. O kurde! Widziałeś? Coś.
klatka dostałem, tak.
No uważaj, bo może zginąć. Ty!
Właśnie i patrz, przemyślałem to.
A! A! Um, więc może ja tak o zrobię, żeby nas nie strzeliły. I może chodź. A ty masz łuk!
Aha. Tepnął się do mnie!
O, żyjesz?
Tak, żyję, żyję, spokojnie.
Ile ty masz serc?
Patrz,
Że to... O kurde.
kurde.
Więc jak się popatrzy pod sobą, to mamy już troszeczkę lawy. Mm, tak.
Lucky, lucky miecz! Diamentowy miecz z zaklęciem jeden, z odrzutem, no i jest bombą.
Ano. No. Dobra. E, może ci przypomnę, że kiedy jest poziom lawy na stu blokach, to włącza się, P- włącza się P V P. Ale my się nie będziemy, my się, my się nie będziemy bili oczywiście, bo nie można się teamo-, można się teamować do dwustu, jak poziom lawy, do, do, jak poziom lawy będzie do dwustu bloków.
Jeszcze trochę.
Widzę cię. Zaraz będziemy na samej górze już. Ej, y, ja mam pomysł, ja zbuduję taki most y, mały. Tu, bo granica się będzie zmniejszać i musimy iść trochę do środka, co nie? Kumasz?
Nie, nie kumam, wiesz. O, nie miałem załadowanych.
Naprawdę. Dobra, zbudowałem ten malutki mościk, możemy już... Kurde, za trzynaście blo-, za dwanaście bloków tam będzie już P V P. To może szybko do góry już trzeba.
Zrespiłem kilka widerowych szkieletów za nami.
Ale nie zginąłeś.
Nie, bo ja myślę.
O.
Ja... O!
Dobra, ja już zaraz będę na samej górze i będę cię pilnował, żeby nikt nas nie atakował. Tylko że ja mam problem, że ja nie mam żadnego dobrego miecza, a ty masz.
Mogę ci dać żelazne.
Nie, nie, bo już ten kamienny jest trochę silniejszy. Zrobię taką dziurkę, żebyś wcisnął się tutaj. Nie wiem, tylko że nie, żeby widzowie nie zrozumieli coś innego. Co nie?
A, ale wiesz, że ja umiem grać.
Co?
Z P V P zaraz! O właśnie. Nie, tylko mnie teraz przez przypadek nie klepnie.
No. Wow, uważaj!
Zauważyłem.
O dobra, robię ścianę yy, i zrobię tak...
Zabiłem.
Albo może bardziej.
Pozby... Po, pozbyłem się typa, widziałeś?
Nie! Nie wchodź na wi! Dirt! Nie wchodź na dirt na, na chwilę. Zejdź z dirta.
Tak. Tak.
Zobacz, czy wy go widzieliście? Jakbym stał na tym dirtu, to on by mnie zabił.
<laughs>
O! Kill. Ja walę do nich z łuku. Zabił kogoś typ. Okej. Walę.
A ja mam trzy lucky bloki aż. Pa, e, ja mam taki sposób, żeby nie zginąć, jak postawiam lucky blocka. Pa. Więc my robimy tak. Czekaj, już ci pokazuję. Tak obudowuję. I postaw tutaj pod tym blokiem, no. Żeby jak... O, jajko Withera. Nie Withera, co ja mówię. Szkieleta tego.
Tu przywołujący widerowego szkieleta. Dokładnie. I jeszcze jedno. Kolejne.
Nice. Jeśli chcesz strzelać, czy masz tutaj. Czekaj, teraz ja. Wow! Ty! Może masz kilof? Masz kilof żelazny?
E, tak.
Za zniszcz!
Nie. Jezu! Jest! Jest!
Jezu! Jezu!
Da, dałem ci kilof, oddawaj kilof mój.
Czekaj.
O, kolejny lucky.
Szybko.
Szybko kop tu, jak Jan Paweł drugi. A mam, ja, ja zrobię nam kilof, dobra, ja zrobię, ja mam żelazo.
Czekaj. A. No to czemu ty tego nie mówiłeś?
Ja zauważyłem.
Dobra, ty zabierz te tego Deaxa, bo ja mam już klatę. Ty możesz sobie też zrobić klatę właśnie. No na chwilę myślałem, że to T N T będzie.
Nie lepiej miecz?
Właściwie.
Prawie straciliśmy żela-, te diaksa. Mam.
Tarcza, ale nie wiem, po co mi tarcza, więc ją wyrzucę.
A te sobie też robię.
O, Wither Skeletony.
No to tłucze. Może ktoś dropnie nam czaszkę. E, jakby dropnęły nam trzy czaszki?
Nie, masz.
E, czekaj.
Ty!
Co? Diaksowe sp-, sp-, shorty, laki spodnie.
A ja pa! Ja mam... Y, ja trafiłem Lucky Sikiera, co ma zaklęty jeden ogień. Ej, chcesz się zamienić?
Uuu.
D- dasz mi mieczyk, ja ci dam sikierę?
Nie. Okej. O, kolejny lucky block. Ja próbuję kogoś zabić, nie wiem właśnie.
O, o. Zrobię, patrz, zrobię nam coś. Ała, co to było?
Piorun! Piorun dostałem!
A!
Ej, zginę, zginę, zginę.
Ile masz H P? Masz, masz, żeżrij to! Żyżrij to, żryj to.
Już, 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 już.
Żryj zupkę. Kurde, ja niczego dobrego nie mam.
Nie jestem babcia.
Co? Ile masz, ty masz strzał?
Nie wiem właśnie, czy ja mam łuk z Infinity. Zb-, tutaj łuki są z Infinity.
Ty, strzelaj tego nederytowego typa!
Ale on nie ma knoka i właśnie ostatnią szansę.
A, no właśnie. Chu, jakim cudem ty masz tyle nederytu? Ty, bo zaraz dwieście i nie możemy się teamować do dwustu, więc... Wiesz, co zrobię?
Niby czemu?
Patrz, y, ja zrobię takie coś, mościk, co nie?
Niby czemu?
Jak będzie...
A niby czemu? Czemu nie, czemu nie możemy się teamować?
Co? Co?
Czemu nie możemy się niby teamować?
Nie wiem, bo dostaniemy bana. I tak.
O cholera!
Co to?
Nie! Ej, patrz! One się tepają, one się tepają, one się tepają. Niech zdychają, niech zdychają. Cholera.
Dobra.
Okej, już.
E, ja tutaj zbudowałem taki most i jak... Patrz. Mm, Nie mam kilofu.
Uważaj, bo jak... A on wygra ten w netherytowym secie. Jestem ciekawy, skąd on go jeszcze ma.
No nie wiem, ja mam sikierę. Jak trafimy choćby... Jak jeden z nas choćby... U, jakby jeden z nas choćby trafiłby netherite, to możemy zrobić ten stół taki, wiesz.
U, ktoś ma przypał, ja bym chciał zestrzelić tego w złotej zbroi. Widzisz? Czekam aż dostanę strzał.
<gasps> Złote jabłka, tak jest.
Ale wiesz o tym, że teamujemy się i tak, tak, jak coś to dostaniemy bana.
No teraz nie. Ale masz, yy, masz kilof, zniszcz to tutaj teraz.
Ej, bo my... A dobra, jest okej.
Zniszcz to teraz szybko.
Mm. O! Lucky, blo-, lucky block.
No zniszcz to szybko.
Lucky buty mam. O cholera.
Um, no. Co ten...
Przeżyłeś, przeżyłeś.
Co on robi?
Ona się klonuje.
No idź stąd!
Ona się klonuje.
Co ty robisz?
Ja jeszcze się muszę teamować. Czemu ty mnie uderzyłeś? I lawa jest poziom dwusetny zara.
No widzę właśnie. Ktoś jest... O, ktoś jest pod tobą, uważaj! Okej, to nam zniszczył most, fajnie.
Jest, nie dostanę.
To nam on sam zniszczył most, to fajnie, no. Mega.
Już nie możemy się teamować.
No już nie możemy, więc udajemy, że siebie nienawidzimy teraz.
Ale nie bijemy się.
No, ale nie bijemy się. A jak y, będziesz musiał, bo border ci się zaraz zmniejsza, to nie wiem. To będziemy musieli chyba się bić. Albo po prostu będziemy udawać, że się siebie bije, boimy. I no. Wow, żelazo, ale już nie potrzebuję żelaza.
Ja mogę przejść obok ciebie?
Nie, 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 nie rób tego! Nie rób!
Nie! Co ty robisz?
Ja pierdzielę.
Bo mi lawa nic nie zadaje.
Naprawdę?
No. Nie, już zadaję. No, już zadaję.
Lag miałeś. Sorry. Nie chciałem cię zabi- zabić, naprawdę.
Jest złym człowiekiem, widzowie.
Przepraszam. Nie chciałem. Ja nie chciał. Ja nie wiedział. No cholera jasna. Może przeżyję?
Wal się. I ktoś ciebie chciał z łuku walnąć.
Nie! Ktoś mnie zablokował tutaj!
Głupi.
Nie! Gdzie jest to? Co jest to?
Nie wyszło?
Co się stało?
Nie! O, masz farta. Ej, to ty mów, mów coś do moich i do twoich widzów, na przykład, żeby zostawili lajka i suba, a ja idę się napić.
Zginąłem. No właśnie, mowa o tym. Dajcie lajka i suba. <laughs> Dobra. No to trochę lipa, widzowie. Yy, że się zginęło, ale zaraz zacznie się druga runda. I zobaczymy, jak to pójdzie. Napisać w komentarzu, kto myślicie, kto wygra. Czy hardkorowy, czy lolol, czy tam może... Co? Geduzas? Czy Re M Kieł... Kielbosa? No to nie wiem, ja bym pomyślał, że przeżyje ten i wygra ten Kielbosa, bo ma cały netherite właśnie. No. Taka lipa.
Jestem widzowie.
O, wrócił Kamix.
I czy ten kolega zginął, czy mi się zdaje?
Kto?
Kolego, zginąłeś?
No już trochę dawno. Może kiedy jeszcze nie poszłeś. Zaraz akurat się zacznie druga runda, jak mówiłem, Kamix, do widzów. I zobaczymy, jak pójdzie w drugiej rundzie.
Co się stało? Wiadomo, że ten w nederytowej wygra. Czy go lawa zabije.
No. Może internet mu się coś zepsuje. Może. Co on budu... No nie powinienem tego może nagrywać. Dobra.
Dobra, on nie, nie, nie zbudował tego.
Eee...
Ma farta.
A dobra. No.
Widzę ciebie, jestem, jestem obok ciebie, widzisz?
A właściwie chciał... Chcę, że... Ja bym chciał, żeby nie wygrał ten w netheritową. Chciałbym, żeby wygrał... Może bar... O. Ten na, na pewno już nie wygra. Tak jest, no jak mówiłem. Może, może on, może, to znaczy ma full diaks.
Czemu on swoje itemy wywala? Wywalił kurze.
O, o.
Perełkę! O nie, on ginie, on ginie. Nie gadaj, że on wygra. Ja się zesłam.
Mm, no. O.
Spalił mu się trójząb.
Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? On nie ma mieczyka w ogóle żadnego dobrego. Ty, kto to wygrał?
O.
Kielbosa? Tak. No to było normalne, miał full netherite. Ale no, dobry mecz. Zobaczymy, jak to pójdzie nam już w drugiej rundzie.
Poczekać, poczekać, poczekać.
Musimy zrobić jakąś taktykę, Kamix.
Mamy w dupie zasady i się teamujemy.
Hmm. Dobra taktyka.
No tak. Nie zgadniesz to, co piję. Grimace Shake, zaraz będę w lesie.
Co?
Będę leżeć jak naćpany. <laughs>
Mm, hmm. Ty no...
Jak ktoś tam nie szuka.
To już tak długo minęło?
Dobra. Ło.
Dobra, ja idę sobie szukać, bo wpadłem do dziury i średnio, żebym z niej wyszedł jakkolwiek.
Jak ja piszę, jak ludzie piszą takie tak dziwnie, że na przykład chcę, chcę przez M na końcu, to, to nie wierzę, że to jest Polak normalnie.
Kolwiek. A ja sobie myślę, że nie myśli. Albo, że nie zdał z Polaka.
No może też tak być. Albo po prostu jest w pierwszej klasie i nie, nie wie, co mówi.
No, można i tak.
Co to za dziura tutaj ogromna? A drop! Drop jakiś chyba, czy, czy nie? Co to jest? Co to jest tutaj?
Giniesz.
Nie wiem. Gdzie ja...
Hmm.
Wow, gdzie ja jestem? Gdzie ja idę? Nie wiem, co ja tutaj robię, ale dobra. Pa, zginę teraz.
O Boże.
Puu. I zginąłem chyba, czy nie? Au, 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 au. I zginąłem. I się odrodziłem. Nie wiem, czy teraz jestem w rundzie, czy nie jestem. Dobra, jestem. Na szczęście.
Nie, nie!
Co?
Nie!
Co?
Widzi, nie, jest woda obok.
A!
Ja się zrespiłem w wodzie.
A. Ja prawie znowu zginąłem, tyle wam powiem.
Mam osiem perełek, mam osiem perełek i cię gonią szkielety.
Ale farciarz, ale farciarz. <gasps> No nie! Akurat mi się z- wyspałniły diaksy, a ja nie mam kilofu.
Hełm! Cieszę jak głupi ze szynki.
Ja potrzebuję crafting! Halo, proszę cię, proszę, proszę.
Ty też lubisz kopać?
Haha, ukradłem ci diaksy! Haha, no co teraz? No co teraz mi zrobisz? Pocałuj mnie, nie powiem gdzie.
Mogę ci, mogę ci zrespić dwa blazy.
Nie dziękuję, może, może najlepiej na końcu.
<laughs>
Więc mogę powiedzieć, że mam dziewięć diamentów i dziewięć żelaza.
No.
Żelaza, nie żelaza.
A wiesz, że jestem najsilniejszy tutaj na mapce, wiesz dlaczego?
Czemu?
Mam osiem perełek, mogę, mogę się do kogoś tepnąć, postawić mu dwa blazy i się tepnąć.
Albo możesz zrobić klacza.
No. Jestem nieśmiertelny.
Ty, a daj dwa perełki.
Daj mi jeden powód. Mam wilka!
Eee, nie wiem. Powód.
Mam kilka...
Taki powód. Ty! Dostałem jakieś mleko wiadomo kogo, wiadomo co. Co?
A!
Co to? Mam to wypić?
O Boże.
Gdzie ty jesteś, Kamix? Kordy, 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 kordy.
Yy... Yy, minus czterdzieści siedem na siedem.
To my jesteśmy koło siebie gdzieś.
No, jak widzisz, ja jestem...
Jestem koło jakiejś wieży.
Ja nie widzę żadnych... O Boże, moje wilki każdego zabijają. Siad! Nie, muszę je uspokoić. Spokój.
No to właśnie dobrze, że każdego zabija. Czekaj, to twoje psy, czy to są twoje psy?
E...
Gdzie są? Gdzie ty jesteś? Ty jesteś na kamieniu? Czy... Minus... Co?
Okej, dostałem Lucky Blocka.
Bo...
Respię Lucky Blocka. Jak coś, to będę musiał uciekać. Gdzie...
No cały czas dostaję jakieś mleko, nie wiadomo co.
O kurde! Mam mieczyk. Wiesz jaki miecz.
No to farta masz, bo ja dostaję jakieś mleko dziwne. I nie wiem, czy to jest w ogóle mleko. Się boję teraz.
To pito. Zero. <laughs>
O, żelazo! Dziękuję ci, typie. Miły, miły człowiek. Zabrałem mu ponad wszystko. O kurde. A! Nie bij! Nie bij! Mamo! Kurde!
Nie! Oh my god.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem minus e, trzydzieści na minus, e, minus jeden.
Up. Minus...
Teraz będę obok.
Minus co?
Muszę, muszę uciekać, bo mnie gonią ci z flagami.
Minus czterdzieści?
Teraz jestem minus, minus czterdzieści pięć na minus czterdzieści pięć.
Minus czterdzieści pięć? No minus czterdzieści pięć. Już idę w twoją stronę. Zostań tam. Stój w miejscu. Nie, nie pozwalam ci się ruszać.
Jestem obok. Mam tu. Ale prawie mnie creepery zabiły.
Czekaj, widzę cię. Ty masz hełm? Tak jest!
Tak, mam hełm jak coś.
Patrz. Masz.
Mamo.
Masz. Masz.
Jezus, Jezus, Jezus.
Ej, patrz. I, i zdrowie, na zdrowie. Pijemy. Na trzy, dwa. Pijesz? Na trzy, dwa, jeden. Hmm.
To był Grimace Shake? Czy się zmienia w Grimace'a?
Ty, nie, zabierz wiaderko i bierz wodę. Wodę bierz.
Też to chciałem powiedzieć.
Wódkę bierz.
Ej, bo patrz, gdzie jest lawa, gdzie jest lawa, gdzie jest lawa?
Widzę.
My...
Widzę.
Uciekamy?
No, lepiej, jak już ciebie zgubiłem, kurde.
Ciebie, goń mnie, witherowy szkielet. Dobra.
A to siema, chociu.
Dawaj.
Uciekaj! Dobra.
Uciekamy przed nami. Czekaj, stój, stój, ja, wez, ja wejdę na ty, stój, stój, powiedziałem.
Co?
Wejdę na twój blok. Kliknij shifta. Okej, trzy, z, czekaj, stój. Trzy, dwa, jeden.
O Boże. Ja teraz tylko postawiam.
Okej.
Kurwa, nie trąb. Jakiś debil trąbi i y, pod moim oknem.
A, to smerfastycznie.
Ja pierdzielę. Ja już nie mam bloków, ty też postawiaj.
Ej,
O kurde, lawa już wydać. A może my bardziej się tam pobudujemy?
no, dawaj.
No.
Ty będziesz za mną iść.
Tymczasem ja z moją łopatą teraz.
<laughs> Ej, bo mama do mnie pisze, czy jest mój tata w domu, co nie? Bo jest, na, bo jest w pracy, a ja pisałem, okej.
Css. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dawaj. Trzy. Stań na tym bloku, co ja. Trzy.
Tylko ja cię mogę popchnąć teraz, albo zniszczyć blok. Co ty robisz?
Czekaj, chodź tu.
Dobra, dupa.
Dupa. Dupa słonia.
Co? Aha.
<laughs>
Ja... Ja nie chciał.
Bo zaraz, zaraz P V P!
No.
Yy, ja może będę używać perełek. Nie wiem jak z tobą.
A daj trochę.
E, bo mamy dwa tego.
Daj cztery.
Ej, co byś napisał? Co byś napisał, jakby się ktoś pytał, czy jest obok ciebie? Co jakby twoja ma-, co jakbyś twoja mama się pytała, czy jest, czy Michała mama by się pytała, czy jest Michał obok ciebie? I byś odpisał okej.
Okej.
<laughs> Okej. A to smerfastycznie.
Dobra, dasz trochę perełek?
Mogę ci dać dwie. Zli-, po-, znaj moją litość.
Dziękuję ci. Człowieku nieznajomy.
<laughs> Chamie.
Jakby co, jeszcze raz, ci, wiesz co ci powiem? Zabij się.
Co?
<laughs> Żartuję, żartuję.
Czekaj, co? Nie, nie chcesz przeprosić?
Przepraszam, przepraszam.
Właśnie.
O kurde. Co to? Alert wystartował random. A, to... Dobra, nic. Ale ktoś spami na czacie?
To jest jakiś...
Aha, masz dużego. Hmm.
Ej, ja, ja się wbijam do kogoś na wyspę. Albo i może nie?
Ale wiesz, że ich jest tam trzech.
No, to ma... To jest tak...
Ej, może chodź tutaj, bar... Uważaj, bo ktoś postawi chyba T N T. O, spadł typek. <laughs> Ale esa. Dobra, ja...
Ja może...
Ja tutaj się zabuduję i postawiam tutaj lucky bloki i nikt tego nie zmieni. I mam...
Ja idę pod... Ja idę pod ich wyspę i ich podkopuję.
Ała!
Nie, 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 ja nie chciałem. Ej, bo...
O! O! Nie, proszę.
Diaksy!
Czy ty spadł?
Zginąłem z diaksami!
Jest.
Powiedział się podjechałem z...
No aha! Aha! No nie wierzę.
Zginąłeś?
Tak, bo trzech, dwóch osób się steamowało i poszło na mnie w dół. Ech, dobra, widzowie. Idziemy na, na chwilę na spawna tutaj. Wpiszemy, wpisujemy opuść.
Ej, nie chcę cię wkurzać, ale wyłączyło mi się nagrywanie.
Yeah. Dobra widzowie, no to kończymy na dzisiaj. I do zobaczenia do następnego odcinka. A no i jeszcze, jeśli gdyby ktoś by się pytał, gdzie ja tak długo byłem, co, czemu nie nagrywałem. Byłem na wakacjach i nie miałem jak. Skrę-, y, skręć...
Nieprawda, nie chciało mu się.
Co?
Nie chciało mu się.
Tak, nie chciało mi się. Y, skręciłem też palca lekko i też nie mogłem grać na chwilę. Więc naprawdę tak, do zobaczenia widzowie, do następnego odcinka.
Mówię ci to na serio.